Przejdźmy teraz do mm, komiksu z wydawnictwa Hanami, do fenomenalnej serii Mushishi, tom czwarty, autorstwa Yuki Urushibara, autorka, którą gloryfikuję od samego początku, kiedy mam styczność z mm, tym właśnie komiksem. Dlaczego? No Mushishi jest świetną historią, znaczy ogółem historia. Główny bohater jest tym tytułowym Mushishi. Kim jest Mushishi? No tutaj trzeba byłoby znowu wyjaśnić, czym są Mushi. Ogółem autorka wprowadza coś takiego, że oprócz ludzi, zwierząt, roślin, grzybów i tak dalej, są jeszcze Mushi. I tak wielkim, wielkim, bardzo wielkim skrócie, przepraszam fanów za ten skrót, ale Mushi nazwijmy, że to są takie jakby duszki. Może w ten sposób, że e, dlaczego? Ponieważ w tym momencie zrozumiemy, jaki jest klimat tych historii, a to są historie grozy tak naprawdę. Rewelacyjna fantastyka, ale z tego mogłyby być naprawdę genialne horrory. Tutaj są to krótkie historie, każdy album składa się e, z paru takich historyjek, ale nie da się ukryć, że one są pełne takiej naprawdę fenomenalnej, fenomenalnego klimatu, mają świetny pomysł i naprawdę, kiedy na przykład jakby jakiś... Weźmy konkretny przykład. Dobra, przejdźmy teraz do omówienia tych e, historii. E, na początku mamy historię o pustce. Ito i Aya, dwójka małych dziewczynek, które są zaproszone do dziadka, żeby okiełznały pustkę. E, ta historia jest o tyle ciekawa, ponieważ e, zaczynamy rozumieć świat Mushishi i to, w jaki sposób e, ci Mushishi się między sobą kontaktują. Świetny pomysł, kurczę, motyw z kokonami, pustymi kokonami i Mushi, który jest pustką i który szuka jakiegoś wypełnienia. I przestroga dla małych dziewczynek, że nie możecie zamykać żadnych drzwi, bo kiedy zamkniecie drzwi, a w y, pomieszczeniu pojawi się pustka, to ta pustka was wchłonie. Nie mogą też się przykrywać kołdrą i tak dalej. Kur, no pomysł na początek naprawdę, z tego można zrobić fenomenalny, pełnometrażowy film nawet. Horror genialny, jakby to Junji Ito, inny japoński twórca, znany właśnie ze swojej historii grozy, wziął ten pomysł na warsztat, to naprawdę wyszedłby z tego fenomenalny komiks. Tutaj również wyszedł fenomenalny komiks, fenomenalna historia, ale wiecie, chodzi mi o ten potencjał. Autorka zrobiła to na swój własny sposób i chwała jej za to, świetnie jej wyszło, rewelacja, propsuje. Ale chodzi mi o to, że jej pomysły są naprawdę genialne. Nie wiem, skąd ona bierze tę inspirację, ale każdy tom Mushishi to jest każdy tom składa się z rewelacyjnej historii. Przejdźmy dalej. Mamy e, Hanę, historię... E, Historię o tym, jak ten Mushishi cały przechodzi przez tajemniczy most do pewnej miejscowości, żeby wyleczyć pewną Hanę. No i tutaj mamy również historię grozy. Bardzo ciekawe, no nie mogę nic więcej powiedzieć, bo będą, kurczę, bo pójdą spoilery. Kolejna historia, akcja dzieje się zimą. Mamy e, małego Miharu, który, kiedy jest zima w wiosce, wiecie, śnieg na pół metra, gdzie ludzie siedzą zabunkrowani w swoich domach, nie można nic zrobić, to on nagle przychodzi normalnie z, z kwitnącymi kwiatami i po prostu z fantami, które świadczą, że gdzieś jest wiosna. Ale to jest niemożliwe, ponieważ trwa zima. To jest niemożliwe, żeby tam, gdzie jest zima, była jakaś mała strefa, w której trwa wiosna. A jednak coś tutaj ta tajemnica e, ma swoje bardzo intrygujące rozwinięcie. Kolejna historia. Ta też ma niesamowity potencjał i niesamowity pomysł. Otóż nasz e, główny bohater e, Mushishi e, spotyka, kluczy po lasie bambusowym i spotyka pewnego młodzieńca, Kisuke, który zaprasza go do jego domu, poznaje jego żonę, Setsu, ale pyta się, kurczę, jak wyjść z tego lasu? Nie wiem, <laughs> my tu siedzimy zgubieni już od paru, paru lat. No, od dłuższego, dłuższego czasu i kurczę, i znowu kolejna tajemnica, magiczny bambusowy las, z którego nie można się wydostać. I co też zrobi nasz główny bohater. I ostatnia historia o młodym Taku i o żyle pewnej. Um, I tutaj historia jest o tyle też i ciekawa, ponieważ poznajemy um, troszeczkę ten przeszłości Ginko, naszego właśnie głównego bohatera. I no, ta historia no, również dotyczy jakby terenu. Teraz jakby z, historie zebrane w tym czwartym albumie, tak spostrzegłem, że jakby łączą ich wątki, które dotyczą całego terenu, że to nie są jakby historie poświęcone jednej osobie. Okej, pierwsza historia o tej e, Ito i Ai, no to jest no też w sumie taka dosyć globalna, bo ta pustka jakby występuje wszędzie, ale dotyczy konkretnie dwóch dziewczynek. Natomiast późniejsze wątki już dotyczą całej społeczności, że to jest na przykład ludzie, którzy żyją za tym um, charakterystycznym mostem, przez który ten Ginko musiał się um, przeprawić na początku drugiego, drugiej historii. Później no też, no dobra, Miharu dotyczy jednego bohatera, ale chodzi o tą strefę, że mamy zimę, a gdzieś jest wiosna. Znowu teren jest jakby objęty um, zagrożeniem, no, nazwijmy to w ten sposób, zagrożeniem ze strony e, tych tajemniczych mushi. Później jest to e, magiczny bambusowy las, a na końcu jest to pewien strumień, pewna żyła, e, która daje charakterystyczną barwę, która się przemieszcza i pewna społeczność, która e, podąża właśnie w góry, e, podąża za, no, za pewnymi tajemnicami. Ja tak też staram się być enigmatyczny, staram się nie uchylać za bardzo e, rąbków tajemnicy, żebyście mieli naprawdę wielką przyjemność z odkrywania tej lektury, ponieważ no jednak e, seria Mushishi jest bardzo ciekawym komiksem, a jak doskonale wiecie, wszystkie komiksy, w ogóle historie grozy, które mają w sobie jakąś tajemnicę, no to warto tej tajemnicy nie znać i warto mieć tę przyjemność, żeby poznać rozwiązanie tego całego problemu. Także dlatego też staram się mówić tylko i wyłącznie pewnymi symbolami, um, mówić jak najmniej, żebyście później mogli odkryć jak najwięcej. Ale ostatecznie bardzo, bardzo e, ba, świetna jest ta lektura. E, Pomysły niesamowicie inspirujące. E, To mówię też zwłaszcza dla ludzi, którzy e, interesują się historiami grozy albo którzy tworzą historię grozy. Być może Mushishi was e, zainspiruje. Sam jestem ciekaw, skąd autorka Yuki Urushibara czerpie swoje inspiracje. No natomiast nie ma, nie da się ukryć, że historie o Mushi i o tym tytułowym Mushishim są niezwykłe, są magiczne, zapamiętają w pamięć i lektura jest no, niezwykle sympatyczna. One nie są jakoś specjalnie mroczne, nie są w ogóle brutalne, one są majestatyczne, one są e, bardzo delikatne. E, ta, ta, ta groza tutaj, ja, ja to tak wyolbrzymiam troszeczkę nawet, że to nie są tak dosłownie horrory, tylko jakby kiedy traktujemy to jako historię grozy, to zaczynamy rozumieć, co to jest za rodzaj historii, jaki to jest mniej więcej klimat, jak do tego należy podejść. Dlaczego to mówię? Ponieważ po lekturze dwóch pierwszych tomów cały czas kotłowało mi się w głowie, nie wiedziałem do końca, w jaki sposób ugryźć, jak należy odbierać tę historię. I kiedy pojawia się hasło horror, historia grozy, to w tym momencie, kiedy bierzemy te komiksy jako takie lekkie historie grozy, takie lightowe, no to w tym momencie lepiej to odczytujemy, lepiej wchodzimy w ten klimat, lepiej chłoniemy właśnie świat, który prezentuje ta uzdolniona e, autorka. Także jeśli jesteście zaintrygowani, jeśli lubicie właśnie takie pełne delikatności, lekkości, niezbyt straszne, ale bardzo intrygujące historie z dreszczykiem, to zapraszam was do serii Mushishi, do tomu czwartego z wydawnictwa Hanami.